I witam ryby. Witam ryby. Słuchajcie, zobaczmy. Trochę złota dodamy, niech się tutaj mieni. Zobaczmy, jaki miesiąc grudzień dla Was, drogie ryby. A więc jaka karta najpierw przesłań będzie chciała Wam się pokazać. Zerknijmy, co dla Was, drogie ryby. Jaka energia w grudniu dla ryb? Energia w grudniu dla ryb. Co ryby powinny usłyszeć, o czym wiedzieć, czym się kierować? I karty tarota. A więc jaki miesiąc grudzień może być dla ryb? Troszeczkę za dużo. Miesiąc grudzień dla ryb. I co w miesiącu grudniu powinno Was inaczej? Jaką postawę proponuje Wam kosmos na miesiąc grudzień? Jaką postawę proponuje Wam kosmos na miesiąc grudzień? Pod spodem, słuchajcie, król denarów, a więc energia ziemska, przyziemna niekiedy. I są tu ryby, które chcą utrzymać status quo i za wszelką cenę, pomimo że same w to trochę nie wierzą albo inaczej wybierają coś, co bezpiecznym się może wydawać z poziomu chęci zabezpieczenia swojego mienia, swojego stanowiska, swojej pozycji, siebie gdzieś, aby nie stracić dobrego wizerunku. Tak mi się tutaj gdzieś pokazuje. I ten miesiąc gdzieś tutaj w tle pokazuje tę energię taką gdzieś pragmatyczno-praktyczną, ale również taką zapobiegawczą i chętną do tego, żeby stanowić o sobie, być takim dobrym zarządcą. Może to być energia, która Wam teraz towarzyszy, z którą wchodzicie także do miesiąca grudnia. Albo energia tych, którzy gdzieś wokół będą też wibrować właśnie taką wobec Was postawą. Energia kosmiczna, która Wam się pokazała, pokazuje dziecięce kroki i mówi: działaj, kieruj się intuicją, zanim nabierze to sensu. Ciekawa karta. Dziecięce kroki, a więc takie bardzo, może nie tyle innowacyjne, co ciekawe, odkrywcze, bez ładunku jakiegoś takiego, słuchajcie, tak pewnej intencji, czy przygotowania, maniery chociażby, która gdzieś tutaj w kontrze do tego już, no jakby nie było, zaawansowanego w swych strukturach króla denaru się pokazuje. A więc może to być taka gdzieś tutaj przeciwstawna energia, która, no, chcę Wam powiedzieć, że ten miesiąc wymaga od Was może mniej wyrachowania w pewnych kwestiach. Jakkolwiek źle by to nie brzmiało, ale być może nie tylko pieniądz i nie tylko pozycja i nie tylko kwestie materialne i o tym chcę powiedzieć to przesłanie, że powinieneś otworzyć się na to, co jest świeżą energią w tobie, droga rybo. Bo karta mówi, że jesteście wezwane, drogie ryby, do tego, żeby w odpowiedzi na wasze powołanie dusza, która powinna działać z poziomu uziemienia, no, otrzymała to, czego potrzebuje, aby się tu odnaleźć. A więc karta namawia cię, żebyś zaczął tam, gdzie jesteś, z poziomu, w którym jesteś i wykazał się pewną konsekwencją, jeżeli chodzi o to, co tworzy w tobie harmonię, ale tę prawdziwą, nie tę wymuszoną, nie tę potrzebną, nie tę z poziomu ciała tobie narzuconą, ale taką twoją własną, tę, która raduje twoją duszę, tę, która daje ci cel i świeżość pewnej podróży. A więc głos duszy ci się tu pokazuje, droga rybo, która wzywa cię każdego dnia, kieruje się do ciebie i powołuje cię do drogi życia zgodnie z tym, co jest tobą, co ciebie tworzy, co ciebie tu stworzyło, kim się tu urodziłeś, z czym przyszedłeś, co jest faktycznie twoim poczuciem bezpieczeństwa. To właściwe postępowanie, to zaczynanie niekiedy od małych kroków, tych dziecięcych być może również, ale ostrożne stawianie stopy za stopą, bez jakiegoś takiego skoku na głęboką wodę, bez brania na siebie zbyt dużo, bez odcinania się od tego, co świadomym jest wykonywaniem każdego następnego zadania, każdego następnego dnia. Czas na tej ziemi płynie wolniej niż tam, skąd przychodzimy, być może. I to może powodować pewną frustrację w tobie. Możesz ten miesiąc właśnie tak czuć, że coś się spowalnia, że coś idzie za szybko albo coś za wolno trwa, coś się za mało, za mało manifestuje i może będziesz, droga rybo, chciała tutaj przyspieszać lub kombinować, lub wybierać te drogi, które mają ci to szczęście już teraz natychmiast przynieść. A karta mówi: nie stresuj siebie i innych. Nie pędź. Nie pędź w taki szalony sposób albo w taki nieopamiętany gdzieś, który może ci towarzyszyć, zwłaszcza w jakimś takim poczuciu strachu czy poczuciu niepewności. Naucz się ufać temu, gdzie jesteś, jak prowadzi cię życie i działaj zgodnie z tą podróżą. Odkrywaj tę podróż, tak jak podróżnik, który jest w nowym miejscu i przemierza swoją drogę ku temu, żeby znaleźć się za chwilę gdzieś indziej. Pytanie do Ciebie na ten miesiąc od kart idący jest, jaki prosty krok dziecięcy możesz wykonać, który miałby Ci tam, gdzie jesteś, z tym, z czym jesteś, z tym, z czym się borykasz, Tobie pomóc? Co tą dziecięcą nutą jest w tym miesiącu, która chciałaby pomóc Ci, nie jako doświadczonemu, chętnemu władzy, żądnemu pieniędzy, głodnemu zaszczytów, czy ratującemu gdzieś rzeczy, które być może nie są warte ratowania. Z poziomu materialnego, z poziomu struktur, które i tak runąć muszą. Tu jest pokazane, co jest dziecięcą nutą w tobie, która mogłaby ci pomóc. Czy jest to twoja otwartość, czy jest to twoja serdeczność, czy jest to ciekawość, czy jest to twoja spontaniczność, czy jest to umiejętność cieszenia się chwilą, a może umiejętność, no właśnie, wejścia w sytuację zupełnie bez nastawienia, z chęcią. Może tu o chęci chodzi, że jeżeli je masz, posiadasz, nie zabieraj sobie ich przez pryzmat braku wyjścia ku sobie, tylko dlatego, że zbudowałeś wokół siebie jakiś mur przekonań, konwenansów, innych ludzi, opinii. Zrób to być może, na co masz ochotę. Tak trochę mówi do ciebie, droga rybo, ten miesiąc, ale zobaczmy, czy również i tarot przychyli się do tego. No i zobaczcie, dzieciaki. Dzieciaki, szóstka kielichów, sentymentalna nuta, uzdrawiająca nuta. A więc miesiąc grudzień może być dla Was taki albo w zaciszu domowym, albo gdzieś w zaciszu takich, no, tych kroków ku sobie, które miałyby Wam przynieść coś, co jest uzdrawiające w kontekście relacji, w kontekście być może no, jakiegoś, słuchajcie, zbudowanego systemu przekonań, tworzenia życia wokół siebie na tych, a nie innych zasadach. Może tutaj być nuta rodzicielska także dla niektórych, chociaż ja czuję, że tutaj dla którejś z ryb ten miesiąc może być kolejnym, ale także takim mocno symbolicznym do tego, żeby zrozumieć, czym wartość rodzinna jest, czym są wartości międzyludzkie, co w ogóle mnie bardzo mocno utrzymuje przy życiu, jeżeli chodzi o sens tego, co robię. Może będziecie się odnosić do planów z czasów dzieciństwa, własnych marzeń, tych niezrealizowanych też niekiedy kroków. Niektórzy może się będą chcieli o nie pokusić, żeby spróbować raz jeszcze, żeby się do nich odnieść, przypomnieć sobie o nich, a być może inni po prostu pogodzą się z czymś, co już dla nich wydaje się zaprzeszłe, albo na bazie tego odkryją jeszcze coś innego. To ten wewnętrzny dzieciak i poszukiwanie ku odnalezieniu. A więc może coś znajdziecie po prostu. A czy to będzie sens, czy to będzie droga, czy to będzie sposób, czy to będzie jakiegoś rodzaju uświadomienie sobie faktu, zależności, możliwości, może złapanie także pewnej odwagi sobie, no albo tej właśnie dziecięcej nuty do tego, że się chce, że trzeba, że nie ma granic dla mnie. Mogę wszystko, bo po to tu przyszedłem.
W tym pozytywnym oczywiście znaczeniu. No i rada dla Was, rada postawa Wam proponowana, dziewiątka kielichów. Dziewiątka kielichów, ogród szczęścia, jak widzicie, ogród obfitości. A więc, no właśnie, idź w kierunku tego, co obfite, droga rybo. Buduj swoją zmysłowość, buduj swój komfort. Być może miesiąc niektórych nakłania do tego, żeby trochę postudiować właśnie siebie, żeby trochę się wycofać z tego zgiełku, tej problematyczności, interesowności niekiedy być może także, ale żeby trochę udoskonalić swoją własną indywidualną przestrzeń, aby spróbować ustabilizować pewne rzeczy do tego, aby osiągnąć jeszcze lepszy, jeszcze fajniejszy, jeszcze bardziej okazały rozwój. Ten duchowy, który ma Wam pomóc osiągnąć i sukcesy, i nagrody, a te, na które zapracowaliście tutaj w tej materii ziemskiej. A więc miesiąc będzie chciał Cię pchać w kierunkach definiowania i identyfikowania siebie z najwyższymi talentami, możliwościami, no i tym, co jest Twoim potencjałem. A więc nie gaś go w sobie, odkrywaj, bądź ciekawostkowy, stawiaj małe, drobne kroki. Nie rzucaj się na głęboką wodę, nie oceniaj zbyt raptownie, ale też nie nastrajaj siebie, czy też nie zaperzaj w stosunku do tego, co tobie wydaje się inne, obce, trochę bardziej może szalone, a tylko spróbuj odkryć w sobie tę nutę tego, co nie jest takie skostniałe. Gdzieś taka mi się tutaj dla ryb energia pokazuje, aby połączyć siebie w dosyć mocnym systemie wartości, który z jednej strony nie zakłóca, nie zaprzecza waszemu temu wyrobionemu, który znacie, ale także spróbować się odnieść do tego, co jest bliskością dusz waszych, waszego towarzystwa także, pewnych światopoglądów, które tworzycie, budujecie. Czy warto się skorygować, czy warto dalej w tym tkwić, co daje mi szczęście, co mnie otwiera, co mi pozwala nie utoksyczniać, a czuć radość. To połączenia karmiczne w tym miesiącu, słuchajcie, które mogą się odnawiać, które mogą się przypominać, mogą wychodzić Wam naprzeciw, które w uczuciach mogą pojawiać się jako taka, słuchajcie, melodia. Melodia, zapach, jakaś sentencja, która Wam się przypomni, która no, przywoła Wam pewne nuty, pewne wspomnienia, która także może uwrażliwi Was na to, co mogłoby i w codzienności budować tę wrażliwość. A więc miesiąc podkreślania swojej prawdy, miesiąc łączenia się ze swoją pewnością siebie także. Tu gdzieś, droga rybo, w tym miesiącu będziesz mocno albo zauważać, może inni będą ci to pokazywać, w czym tkwi twoja pewność siebie. I dla jednych ryb może się bardzo obnażyć fakt, że są to sprawy bardzo przyziemne, materialne, które tylko pozornie tworzą taką gdzieś no taką zbroję, która Wam tak naprawdę pozwala czuć się, ale nie buduje w Was szczęścia. A szczęście jest zupełnie gdzieś indziej i ten komfort, o tym komforcie gdzieś będzie ten miesiąc Wam przypominał. Być może metodą małych kroków także, które gdzieś będą wokół Was się pojawiać, może nowych sytuacji, które gdzieś na podstawie tej karty o tych dziecięcych krokach i o tej dziecięcej energii też będą chciały przypominać. A więc nastawcie się na to, że nie wszystko może być w tym miesiącu takie mocno ustrukturyzowane, ale też i na siłę tego ustrukturyzowania może nie trzymajcie, tylko dajcie się też porwać temu, co innowacyjne, może Wam już znane, a może właśnie na tym etapie i w tym momencie chętne, żeby Was trochę porwać w świat tej Narni, o której może już zapomnieliście. Ciasteczko dla Was, drogie ryby. Zobaczmy, co Wam się będzie chciało pokazać w przesłaniu ciasteczkowym. Ja jestem dzisiaj ciasteczkowym potworem, bo zjadam wszystkie ciasteczka. Czy Wam się też kompatybilnie pokaże? Bo słuchajcie, wszystkim się bardzo pięknie wszystko łączy w jedną całość. A przesłanie jest wspaniałe dla Was na ten miesiąc. Wibrujesz energią i mocą. A więc moc jest z Wami, energia nowości, innowacji lub nowych kroków jest przy Was. Czerpcie z tego to, co najlepsze, sięgajcie po siebie, nie bójcie się, twórzcie, odkrywajcie. I z radością i ciekawością dzieciaka podchodźcie do wielu spraw, nie z lękiem i wycofaniem, ale też nie z takim przekonaniem o swojej tylko i wyłącznie racji. Podejdźcie w tym miesiącu do rzeczy i do siebie, i do innych, i do swojego komfortu w sposób mniej wymuszony, bardziej spontaniczny, także przedsiębiorczy, ale szczęśliwy, taki otwarty. A to Wam przyniesie moc energii i siły, której i ja Wam z całego serducha życzę. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Hej!